Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikka står på meg, så jeg lener meg til.
Hejka, to jest, hejka, hejka, to Always Happy, witam was serdecznie. Chciałabym was zaprosić na nową serię, filmik, tak zwał jak zwał, pod tytułem recenzje filmowe. Wy też możecie w tym wziąć udział. W jaki sposób? A taki, że na przykład pod tym filmikiem w komentarzu na dole możecie śmiało pisać propozycje waszych filmów, jakie filmy byście chcieli zobaczyć u siebie. U mnie na kanale recenzje, kiedy się obejrzeliście i nie wiecie, czy komuś polecić, czy albo sami nie wiecie, czy kupić ten film lub iść do kina, czy obejrzeć w ogóle w internecie. No, możecie śmiało, tak jak mówiłam, w komentarzu pod tym najnowszym filmikiem napisać propozycję filmową. Jeżeli chodzi o pisanie propozycji filmowej na YouTubie, to hashtag brzmi taki, hashtag recenzje filmowe i bez spacji piszecie tytuł tego filmu, co byście chcieli obejrzeć. W pewnym momencie wam wkleję ten hashtag przy montowaniu i będziecie widzieli, jak to ma wyglądać. Tam podam przykładowy, że tak powiem, tytuł filmu. I naprawdę, jeżeli zajrzycie do grupki Happiness Here, do której serdecznie Was zapraszam, postaram się Wam w opisie zostawić link do tej grupki, na którą, jak mówiłam, serdecznie zapraszam, dlatego że bym chciała, żeby ożyła ta grupa. I na tej grupie Wam piszę informacje na temat filmików, dlaczego nie ma w danym dniu albo w tygodniu danym nie ma filmiku, różne głosowania, ankiety, um, tam stawiam, um, że tak powiem, smaczki, jeżeli ktoś ogląda um, serię Sto Dzieci z Amelką, to tam stawiam zdjęcie czasami z tej właśnie rozgrywki, co tam się dzieje. Również na Instagrama Was zapraszam, jak mi się uda, wstawię również w opisie. Instagram to się nazywa Always Happy Official. Tam też również wstawiam zdjęcia z rozgrywki, z naszej szalonej, kochanej Amelki, która niestety, a zresztą co będę Wam zdradzać, yy, Nie będę wam zdradzać, sami obejrzyjcie tą serię. Również chciałabym powiedzieć, że dla chłopaków też coś jest na kanale, tak. Nagrywam grę piłkarską, jeżeli tu są chłopacy na tym kanale, nie wiem czy są, to serdecznie zapraszam do obejrzenia tej gry, bo się dzieje. Wiem, może trochę w, nie jest po kolei, nie nagrywam odcinków tak jak sezon leci w grze, dlatego iż że ja mam szkołę i nie zawsze po prostu mam czas powiedzmy nagrać, a jeżeli nagram, to nie mam czasu na zmontowanie. To jest najgorsze. Co tutaj? Pierwszy odcinek, tak myślę. To będzie taki informacyjny, może zarazem pierwszy odcinek. I pod tym już odcinkiem możecie śmiało swoje propozycje pisać na temat filmów. I tutaj chyba ktoś mi napisał już propozycję co do filmiku. Poczekajcie chwilę, tylko wejdę na na tego face'a prawidłowego, że tak określę. I jeżeli jest jakiś komentarz w tej grupie, to wam przeczytam. Ale chyba no właśnie nie ma, ale podejrzewam, że jako pierwszy odcinek yy, nagram recenzję z najnowszego filmu, yy, który wszedł do kinu, do kin czternastego lutego, yy, w walentynki, yy, na którym byłam i wam powiem moje wrażenia yy, z tego filmu. No i czy mi się w ogóle yy, ten film podoba, czy wam w ogóle polecam. Więc tak, to jest taki filmik informacyjny. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!